Do studni?
Mają klucze przecież ja rozumiem,
No coś na tu.
Co?
To ja idę.
Co zrobimy?
Na mnie?
Gośka, zejdź, bo cię sfilmuję.
Szczerze to jeszcze wiesz co, jakby tego to usunąć i tak się jeszcze nagrywa. W remizie. A można przecież...
To jest siostra
Przecież można i przeczytać, nie? Można i przeczytać.
Nie. Oj, ksiądz swoim samochodem sam jedzie.
Mamy Ojca Świętego, żeby nas również tutaj wspierał, bo taką 2 dni temu, właśnie 3 dni, 4, no 2 kwietnia przeżywaliśmy
śmierci.
Tak, Ojca Świętego, naszego, Tak, bardzo gorąco.
się?
Także jego kanonizację, myślimy, on jest święty już od zawsze.
Tak.
<laughs> Tak. Także tutaj postawiliśmy również na dzisiejszą uroczystość tutaj, to tak to będzie stała tu Matka Boża.
Czy ta figura stoi już od 1908 roku, tak?
Tak, tak, 1908 roku.
Czyli 99?
Tak, to za rok będzie 100.
Za rok będzie 100.
A to miejsce czekało na Matkę Bożą aż tyle lat, żeby to po prostu było tak.
No właśnie, tak zrobili.
Tak, to tyle lat stała właśnie.
Ale papież tu będzie stał? Nie.
Nie, nie, papież nie, dlatego że no...
Za dużo by było.
Za dużo by było. Teraz tylko po prostu tak, żeby nam dodawał odwagi i mówił, czuwajcie, módlcie się.
Papież już niedługo będzie stał przed kościołem.
No właśnie, no właśnie.
Panie Andrzeju, Kiedy?
tak.
2 maja, tak?
2 maja.
2 maja w odpust świętego Zygmunta. Zapraszamy. Dobrze. To módlmy się wspólnie właśnie, by Pan Bóg pobłogosławił tę odnowioną figurę z 1908 roku. Na chwałę Panu Bogu, tę figurę poświęconą Matce Bożej Niepokalanej, na chwałę Matki Bożej, tą figurkę naszego umiłowanego papieża Jana Pawła II.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki.
I na wieki.
Módlmy się, Wszechmogący, Wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy. Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Marii Pannie, wybierając nam Matkę umiłowanego Syna Twojego i naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Pobłogosław, Panie Boże, tę figurę Matki Bożej Niepokalanej, sługi Bożego Jana Pawła II, tę odnowioną figurę ku chwale Pana Boga Wszechmogącego, znak Krzyża Świętego. Niech nam przypomina, że Maryja, Matka Chrystusa, jest naszą Matką, do której możemy się uciekać w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak ona naśladowali Chrystusa naszego Pana. Amen.
Będzie poświęcona właśnie wodą przywiezioną z Lourdes.
Z Lourdes, do szczególnego miejsca objawienia Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Tak, od Matki Bożej Fatimskiej, bo to jest Matka Boża właśnie,
Amen. Jeszcze poświęcimy i ten obraz.
tak, Matki Bożej na racji.
Bo ten właśnie obraz to jest trochę inny, inne są sukienki, inna jest korona.
Bo to już takie jak teraz jest taki, no.
To jest sukienki Solidarności z bursztynu zrobione z Gdańska, a korony przed samą śmiercią poświęcił Ojciec Święty Jan Paweł II.
Tak, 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 tak.
I ta Matka Boża, jak wiemy, 2-3 czerwca nawiedzi także naszą parafię. Serdecznie zapraszamy na tę uroczystość. W pełni zaufania prośmy naszego Pana Jezusa Chrystusa za wstawiennictwem Jego Matki. Chryste, Zbawicielu świata, niech Twoja Matka i dla nas będzie najlepszą z matek i orędowniczką u swego Syna Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pociesz wszystkich ludzi, którzy cierpią, chorują albo są w bardzo trudnej sytuacji, nieraz bez wyjścia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie.
Pozwól naszym zmarłym, zwłaszcza zmarłym tu z Woli Korzeniowej, cieszyć się chwałą Maryi w niebowziętej w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie.
Jak Maryja za wielkie rzeczy nam uczynione, oddajemy chwałę Bogu. Odmówmy więc modlitwę pańską, której nauczył nas jej Syn Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie nasz Boże, wysłuchaj naszych próśb, wybaw nas od wszelkiej przeciwności przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Was tu zebranych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Poświęćmy teraz pokarmy na nasz stół wielkanocny.
Święcenie pokarmów świątecznych jest starym zwyczajem Kościoła. Przypomina prawdę wyrażoną przez apostoła Pawła słowami: czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czyńcie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Spożywanie posiłku jest czynnością świętą, dlatego wielu z nas modli się przed i po jedzeniu, przynajmniej kreśli na sobie znak Krzyża Świętego. A na największe święto Zmartwychwstania Pańskiego święcimy także pokarmy na nasz stół wielkanocny. Kiedy zakończymy święty post paschalny, dziś właśnie się kończy, spotkamy Chrystusa zmartwychwstałego we mszy świętej wielkanocnej, wrócimy z radością do naszych domów i z Chrystusem zasiądziemy do świątecznego stołu. Wyrazimy sobie wtedy wzajemną życzliwość podczas składania życzeń przy dzieleniu się poświęconym jajkiem, które jest znakiem nowego życia. Prośmy więc Chrystusa Pana zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy na nasz stół wielkanocny. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować wieczerzę paschalną. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli radować się z udziału w Twoim życiu i w Twoim zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w komunii dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie na pustkowiu i który po zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także sól, aby chroniła od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław też jajka, które są znakiem nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich, gości, mogli się dzielić zawsze radością z tego, że jesteś z nami. Daj także nam dojść do wiecznej uczty Twojej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz teraz i na wieki wieków.
Amen.
A jest tu. Dobrze, dobrze. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na te pokarmy i na wszystkich, którzy będą się nimi posilać w czasie świąt wielkanocnych. Amen. Taki zając ładny nawet tam jest.
Tak, tam jest taki właśnie ładny zając.
No, piękne, stroimy wspaniałe.
Te koszyczki wielkanocne. Życzę więc wszystkim, którzy będą tymi poświęconymi pokarmami się dzielić święta wielkanocne, dużo Bożego błogosławieństwa, radości płynącej z czystego sumienia, pokoju Bożego, zgody w sąsiedztwach, w tej miejscowości, w parafii całej naszej, życzliwego patrzenia na siebie nawzajem, tak jak Pan Jezus patrzył na nas te dni, kiedyśmy korzystali z sakramentu pokuty, z rekolekcji, kiedy gromadziliśmy się na to święte Triduum Paschalne, które się dzisiaj kończy. Wesołego Alleluja wszystkim i opieki Matki Bożej, która z tego miejsca będzie tu nad tą waszą miejscowością czuwała. Do niej odmówmy jeszcze raz wspólnie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Matko nieustającej pomocy, święty Zygmuncie, patronie naszej parafii, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
Światło estetyczne.
Bóg zapłać tym, którzy się tu przyczynili do odnowienia tego miejsca i będzie to jakiś wkład nasz właśnie w przygotowanie do nawiedzenia Matki Bożej w naszej parafii 2 i 3 czerwca.
No właśnie, tak krótko.
Zaśpiewajmy.
Serdecznie podziękować za różne formy pomocy, za wsparcie radą i dobrym słowem. Bez wspólnego wysiłku byłoby to niemożliwe. Szczególne podziękowania dla pani Agnieszki Malmon, Haliny Cender, Zofii Cender, Zofii Limanin, Małgorzaty Tomczyk, Danuty Sztachery oraz panów Stanisława Buczka, Tomasza Buczka, Jacka Sasala, Alberta Cendra, Kazimierza Pytonia. Przy renowacji pracował tu pan Stanisław Romaniuk. I jeszcze serdeczne uznania również dla pana Szczepana Kowalskiego z firmy Komar z Radomia. Wszystkich was ogarniam podziękowaniem i wdzięcznością, zapraszając jednocześnie do przychodzenia do naszej matki. Nie zostawiajmy jej samej pod krzyżem, ale pamiętajmy, że obok niej jest miejsce dla każdego z nas, dla każdego mieszkańca Woli Korzeniowej. Życzę wszystkim zdrowych, błogosławionych świąt, a radość zmartwychwstałego poranka niech zagości w waszych sercach. Szczęść Boże. Dziękuję serdecznie wszystkim.
Dziękuję.
Brawo. Nie chciałabym nikogo pominąć. I takie podziękowania, to jest właśnie dla księdza proboszcza.
Tylko wierze, ale i kulturze ludzi, którzy tu mieszkają, że o takie miejsca dbają. Dlatego serdecznie dziękujemy.
My tu przychodzimy, modlimy się, zapewniamy o modlitwie, że tu jesteśmy w maju, ile nas tam jest, tyle się zbieramy.
No, żywopłot niedługo już ładnie zakwitnie, będzie zielono, pięknie.
Tak, tu właśnie ta pani, która właśnie, pani Cender, dba o to, żeby było zielono, Tu dbają pani o porządek, a szczególnie panu Pytoniowi tu dziękuję za ten właśnie postument, na którym stoi Matka Boża.
Gdzie pan Pytoń?
To Pytoń, panie Pytoń!
No, jest, no, jest, dobrze.
Panie Pytoń, gdzie pan jest? Panie Kazimierzu, schował się. To właśnie on przytachał tego, tutaj ten pan, który nam to odnawiał, wszystko wyciosał takie, a ogrodzenie, tutaj właśnie pani Malmon dała materiał, a pan Buczek z synem, z zięciem po prostu to wykonali, także że jest komu dziękować i tak jak powiedziałam, że samemu się nic by nie zrobiło, niestety bez wsparcia wszystkich, każdego z was i jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję.
Tak, tak, wspólnym wysiłkiem.
A ja w imieniu Komitetu Społecznego chcę podziękować za ten dar na pomnik Jana Pawła II wszystkim i wszystkiego najlepszego.
No.
Zapraszamy jednocześnie, tak, odsłonięcie.
Zapraszamy na uroczystość, odsłonięcie, poświęcenie.
No muszę powiedzieć, że w naszej parafii to zadbane są te wszystkie figurki, krzyże i to wielka chwała.
Tak.
A przynajmniej wiecie, bo macie tu, robiliście sami, jakie to są kosztowne rzeczy, które robimy przy kościele.
Tak.
Prace konserwatorskie.
Ale Bóg zapłać za wszystko, a szczególnie za ten piękny wielkanocny koszyk.
Dziękujemy bardzo.
Szczęść Boże.